Ten film pokaże Ci, jak możesz przekształcić obraz z tekstem w plik, w którym możesz edytować ten tekst. Jeśli okaże się to dla Ciebie przydatne, zasubskrybuj i zostaw polubienie. Najpierw otwórz Safari i wpisz następujący adres U R L onlineokr kropka net, tak jak widzisz na ekranie. Naciśnij wyszukaj, a następnie zostaniesz przeniesiony na stronę, gdzie wybierz opcję Wybierz plik. Wybierz bibliotekę lub galerię, a następnie wybierz konkretną zdjęcie, które zawiera tekst i chcesz, aby stało się edytowalnym plikiem. Kliknij w prawym górnym rogu, aby je zatwierdzić. Następnie po prostu kliknij Konwertuj. Musisz poczekać określony czas, który się wyświetla, a po upływie dziesięciu sekund otrzymasz plik w formacie Microsoft Word. Po prawej stronie możesz wybrać również Excel lub plik tekstowy według własnych preferencji. Jak widać, otrzymaliśmy tekst i możemy kliknąć Pobierz plik. Naciśnij Pobierz, a plik znajdzie się w folderze pobranych. Plik, który właśnie pobraliśmy, jest plikiem Word. Jeżeli obraz ma wystarczający kontrast między tekstem a tłem, tekst zostanie poprawnie rozpoznany i będzie można go edytować. To naprawdę proste. Mam nadzieję, że ten film okazał się pomocny. Jeśli chcesz nauczyć się obsługiwać iPhone'a w prostych krokach, zajrzyj do opisu.